Cześć. <laughs> Dzisiejszy vlog będzie taką luźną pogadanką w biegu, bo musimy odwiedzić Barbera w Wrocławiu. W końcu muszę ogarnąć tą moją brodę. Mam trochę pracy, właśnie wybierałem zdjęcia z Irlandii na Instagrama. Do tego mam dwa zaległe śluby, które próbuję nadgonić cały czas. Ale bardzo chciałem coś nagrać, cokolwiek, nawet nie konkretnego, na co nie mam czasu jak na razie. Więc tak jak wcześniej mówiłem, będzie to luźna pogadanka. Pewnie nagramy też coś z drogi i będą jakieś takie wstawki. Nie wiem, zobaczymy, coś wymyślimy, bo raczej wszystko będzie w drodze dzisiaj, także. No i wychodzi nowy patch do Fortnite'a, więc pewnie będziemy ogarniać nowy sezon, co się będzie działo. Także tego, do zobaczenia <laughs> w drodze. Okej, zdjęcia z Irlandii wrzucone, a plecak do Wrocławia spakowany. Jeszcze pewnie wpadniemy dzisiaj do sklepu jakiegoś Fotojokera bądź czegoś takiego. Będziemy planowali zakupić sobie statyw do vlogowania, bo ten, który mam, jest strasznie niewygodny i ciężki. I pewnie zakupimy jeszcze monopoda. No, mamy pewne plany związane z filmem, więc nam się przyda. W sumie bardziej Dorotce. No ale dobra, to na razie tyle. Taki update. A tam odbywa się malowanko. <laughs> Czekamy na transport. Ale ty nagrywasz, widzę, bo mi miga.
Masło orzechowe mi dali.
No, też miałem.
Tak wyglądają efekty tuż po. Hej, stwierdziłem, że końcówkę nagram, jak dojadę do domu. Taki nudny ten vlog dzisiejszy pewnie jest. Taki spokojny. Pewnie będą jakieś przerywniki, może z Wrocławia. Coś w tym stylu. Nic specjalnego. Ale myślę, że warto pamiętać w tej naszej pracy i w tym naszym życiu codziennym, żeby robić sobie takie dni. Nawet jeżeli nie dni, to takie chwile. Skończyła mi się karta i zaszło słońce. Mówiłem o tym, żeby robić sobie takie dni tylko dla siebie. Takie dni, w których możecie sobie odskoczyć, zapomnieć o wszystkim i zrobić sobie po prostu coś dla siebie. Taki jak ta broda, cokolwiek. No, to jest ważne. Także do następnego czwartku i hejo. Pewnie wieczorem będę go dopiero montował, więc raczej o 22. Po 22 będzie dostępny. Czyli jak to oglądacie, to już pewnie jest. Bez sensu.